Dzień dobry, zapraszamy na rozmowę z księdzem Ryszardem Halwą, redaktorem naczelnym Prawy.pl. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa, witam Pana redaktora.
Jak ksiądz się miewa dzisiaj w Sylwestra? Czy ksiądz planuje jakąś zabawę sylwestrową?
O, wypadałoby, drodzy Państwo. Ja zawsze od wielu lat jeździłem do schroniska Chrobacza Łąka. To jest nasze schronisko. Świętej pamięci pan Rudolf Baścik ofiarował nam to schronisko. I tam zawsze była o godzinie 11 msza święta i później po mszy świętej, gdzie około 12, czyli witaliśmy nowy rok. Właśnie tą stary rok żegnaliśmy mszą świętą i później przed krzyż nowego tysiąclecia szliśmy, fajerwerki były i tak dalej. Teraz tego nie ma, bo jest pandemia, a więc widzimy, ten rok troszeczkę smutny był.
Też, jak życie nasze się zmienia, ale tutaj chcę zapytać odnośnie Sylwestra i pewnego chaosu, który nastąpił niestety, ponieważ tutaj może powiedzmy, że rząd wprowadził rozporządzenie, które zakazuje przemieszczania się od godziny 19 w Sylwestra do rano w Nowym Roku.
6
I później
premier się wycofał z tego, minister
ale Adam Niedzielski powiedział, że to obowiązuje, że jeżeli ktoś zostanie przyłapany,
to będzie płacił karę 30 tysięcy.
Z konta mu zabiorą.
Drodzy Państwo, dlaczego nie ma tej jedności? Przecież minister Niedzielski podlega pod pana premiera. On jest premier odpowiedzialny za Urząd Rady Ministrów. I dlaczego takie nieporozumienie? To powinni się wreszcie dogadać. Wiemy, że jakieś tam ograniczenia mogą być, żeby nie było rozszerzanej pandemii. Tak jak wiemy, że pozwolono w tych supermarketach, ludzie szaleli. No tak samo jak wiemy te czarne marsze, to też widzimy, co to się działo i później akurat szefowa zachorowała na to, pani Lempart. Drodzy Państwo, Krasiński powiedział, nie Sybir, nie knuty, lecz narodów duch zatruty to jest bólów ból. A więc jak ważną jest rzeczą to, żebyśmy bronili wartości. I to, że powiedzmy jest rozdwojenie w rządzie, to jest niedobrze. Czy też widzimy, w tym roku nie było publikacji Decyzji wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Zgodnie z artykułem 38 Trybunał Konstytucyjny uznał, że zabijanie dzieci chorych jest niezgodne z konstytucją. I dlaczego? Czyżby rządzący, którzy mają większość w parlamencie, czyżby bali się tych czarnych marszów? To mi coś nie pasuje. Także ja uważam, że to jest błąd. Powinni opublikować niezwłocznie, bo jeżeli będziemy szanować dar życia, to wtedy wiemy, będzie pokój w świecie, wtedy ludzie będą sensowniejsi, bo jeśli chodzi nawet o te zabijanie dzieci chorych, to jest bardzo mało. To jest, wiele zabija się dzieci zdrowych. Także to różne analizy socjologiczne i badania wykazują, że właśnie najwięcej zabija się dzieci chorych, ale ta publikacja powinna być. Dlatego żądamy od rządzących, żeby niezwłocznie opublikowali. Wiemy, że do tej pory, do kończącego się starego roku nie zrobili. Ten stary rok dla nas był trudny, bo pandemia, ale prosimy, żądamy od rządzących, aby zachowywali prawo, aby opublikowali, przynajmniej tuż po nowym roku.
Czyli kwestia nie tylko Sylwestra, ale właściwie dużo ważniejsza, kwestia ochrony życia. Tutaj no niestety cierpi ze względu na ten chaos prawny. Chcemy żyć po prostu w kraju, gdzie prawo jest jasne, przejrzyste i dobre, prawda?
No i dobre, bo wiemy, że jeżeli nie szanuje się życia, to nie ma prawa dobrego, bo podstawową rzeczą jest zachowanie życia. Jeżeli ktoś mi nie zagwarantuje życia, no to cóż mi inne prawa nie mają sensu, skoro ktoś może mnie pozbawić życia, a tym bardziej to małe dziecko bezbronne, które nie może krzyczeć, nie może się bronić, to tym bardziej ono powinno być pod ochroną matki, ojca i przede wszystkim prawa Rzeczpospolitej Polskiej.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, szczęść Boże.
Ksiądz Ryszard Halwa, redaktor naczelny Prawy.pl.